Popularne rzeczy ściągają do siebie tłumy, a dbanie o finanse zbiera wokół siebie garstkę i to najczęściej tych zmuszonych. Co sprawia, że edukacja finansowa nie zdobywa i nie zdobędzie popularności? Cześć, ja jestem Rafał Walaszek i witam Cię na kanale Bogaty z Wyboru, gdzie zmieniam finansowe zagadnienia w proste pigułki wiedzy. Dziś porozmawiamy o problemie niskiej świadomości finansowej oraz dlaczego szanse na poprawę są dość małe. Zacznijmy od tego, dlaczego edukacja finansowa w ogóle nie jest popularna. Oszczędzanie pieniędzy nie jest samo w sobie czynnością ani dobrą, ani złą. Dobre jest osiągnięcie dzięki niemu zamierzonego celu. Złe jest niezrównoważenie wyrzeczeń w imię oszczędności. Każdy powinien z osobna analizować stosunek poświęceń do korzyści i na tej podstawie podjąć własną decyzję. Ta decyzja nie należy całkowicie do nas ze względu na wpływ społeczny. Dlaczego tak wielu z nas jest negatywnie nastawionych do zarządzania swoimi finansami? Po pierwsze, ludzie nie potrafią zarządzać pieniędzmi. Większość ludzi nie ma pojęcia, jak działają finanse, nie przejmują się nimi, nie mają budżetu domowego, nie wiedzą nawet, ile wydają, a ile im zostaje. O ile cokolwiek im zostaje. Nie mają też pojęcia o ekonomii, ani nawet o podatkach, które bezpośrednio ich dotyczą. Finanse osobiste są postrzegane jako coś trudnego i nie dla nas. To oczywiście bzdura, bo podstawy finansów są bardzo proste i w zasadzie wystarczają do poprawienia swojej sytuacji materialnej. Lepiej jednak mieć wymówkę, że wszystko jest trudne, a trudne rzeczy nie mogą być popularne, bo są zarezerwowane dla wąskiego grona osób. To niszowy temat. Takie panuje przekonanie, tak zostaliśmy wychowani. Po drugie, oszczędzanie jest mylone z wyrzeczeniami. Powszechny obraz oszczędzania to odebranie sobie wszystkich przyjemności i wygód z życia, by oszczędzić kilka groszy, a po paru latach i tak nic z tego nie mieć. Większość osób myli oszczędzanie z wyrzeczeniami, bo faktycznie myśli o wyrzeczeniach. Nawet nagrałem o tym oddzielny materiał, który możesz sprawdzić. Link pojawi się na ekranie oraz w opisie pod filmem. Prawdziwe, rozsądne oszczędzanie wcale nie oznacza eliminowania wygód, ani nawet codziennych przyjemności. Racjonalne oszczędzanie to pozbywanie się zbędnych wydatków, których często nawet nie zauważamy. Skoro z danej przyjemności i tak nie korzystamy, możemy wyeliminować jej koszt. Gdzie tu wyrzeczenie? Nie ma go. Gdy w uszach rozbrzmiewa wyraz oszczędzanie, przed oczami pojawia się szlaban na kino, dobre jedzenie i kawę na mieście. Zamiast tego bieda i nuda. Oszczędzając, nie musisz z niczego rezygnować. Wystarczy, że dobrze rozegrasz zmianę ponoszonych kosztów. Nawet w popularnym efekcie latte wcale nie chodzi o wyeliminowanie kawy. Wyrzeczenia mogą być popularne, o ile są w imię czegoś. Jakiegoś wyższego dobra. Zero waste wyrzeka się plastiku, by chronić środowisko. Wegetarianie wyrzekają się mięsa w imię ochrony życia zwierząt. Ty wyrzekasz się chwilowej przyjemności i korzyści, bo No właśnie, brak chwytliwej odpowiedzi dla mas sprawia, że nie widać tu wyraźnego celu, a samą stratę. Po trzecie, oszczędzanie kojarzy się ze skąpstwem i biedą. Oceniamy i jesteśmy oceniani na podstawie tego, co widać, a jeśli nie równamy do cudzej normy, to dostaniemy łatkę sknery albo biedaka. Obie są nacechowane negatywnie i chcemy ich uniknąć. Oceny takie są wydawane na podstawie własnego stylu zarządzania pieniędzmi, a raczej jego brakiem. Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie leży granica między oszczędnością a skąpstwem, to też nagrałem o tym odcinek. Każdy ma swoją normalność, a odstępstwa traktuje podejrzliwie, często szukając wyjaśnienia takiego stanu rzeczy. Pewien styl życia i wydatków jest też przez większość społeczeństwa często niesłusznie uznawany jako zdrowy i poprawny. Wyrzekanie się elementów to zapalenie lampki kontrolnej. Uwaga, biedak! Zjawiska kojarzone negatywnie mają bardzo małą szansę na stanie się naprawdę popularnymi, a tym bardziej jeśli to my mamy być kojarzeni jako ten negatywny element. Po czwarte, konsumpcjonizm. Ludzie nie są cierpliwi i chcą osiągać korzyści tu i teraz. Życie na pokaz jest po prostu modne. Wraz z rozwojem social mediów stało się to jeszcze bardziej widoczne. Chcemy uznania, a więc pokazujemy swoje nowe buty, tropikalne wakacje, szybki samochód albo większy dom. Przechwalanie się istniało od zawsze. Już pierwsi jaskiniowcy porównywali wielkość swoich maczug. Zbytnie przechwałki nie były jednak tolerowane do takiego stopnia, jak ma to miejsce od kilkunastu lat. Każdy chce roztoczyć wobec siebie aurę sukcesu, a przy okazji nauczyć tego też ciebie oczywiście za skromne tysiąc złotych za kurs. Kreujemy obraz, w którym stać nas na więcej niż w rzeczywistości. A jak wypromować przeciwny trend, w którym to świadomie obcinamy nasz status? Taką próbę podejmuje chociażby coraz modniejszy minimalizm, ale nie opiera się on na samym oszczędzaniu, a jest to bardziej jego efekt uboczny. Po piąte, finanse są nudne. Osoby świeżo wkręcone w temat mogą to uznać za coś niesamowitego. Przecież można uciąć tyle wydatków, na tyle sposobów oszczędzać, dochody pasywne, inwestycje, dziesięć biznesów naraz. Okej, w ostatnich latach mamy wysyp osobistości z dziedziny finansów, ale to niczego nie zmienia. Większość z nich po jakimś czasie okazuje się zwykłymi naciągaczami na kursy o niczym. Ekspertami od wszystkiego, czyli od oszczędzania przez nawyki milionerów, po budowanie biznesów, zdrowie, psychologię i stosunki międzynarodowe. Generalnie co jest modne i aktualnie wzbudza zainteresowanie, akurat jest w ich obszarze kompetencji. A tak naprawdę żerują na poczuciu strachu i nabijają sobie tym zasięgi, nie dając ci żadnej wartości. Jak nie wierzysz, to posprawdzaj sobie tytuły ich materiałów. Ale kończąc ten mały hejcik, przejdźmy z początkowej fascynacji do realiów. Co interesującego o finansach możesz powiedzieć innym? Jakie wydatki usunąłeś? Ile już nowych biznesów wymyśliłeś, ale i tak nie wprowadziłeś w życie? No błagam cię, kogo to obchodzi? To nie jest ekscytujące. Gdyby naprawdę było, to już dawno te osoby trzaskałyby miliony rocznie. To wszystko chwilowy zastrzyk podniety, który minie, zanim dokończysz herbatę. Jeśli faktycznie kupisz sobie Lambo, to będzie szał. Ale zastanów się, co tak naprawdę wzbudziło ten szał. Fakt strony finansowej i jak do tego doszedłeś, Czy jednak Lambo? Kolejny raz przytoczę social media. Sprzedają się efekty, śmiech i ckliwe historie. Dlaczego moda na bycie fit ma się dobrze? Bo jak pokażesz zdjęcie kaloryfera na brzuchu, wzbudzisz emocje, podziw, zazdrość, pożądanie. Co się stanie, gdy zaczniesz co tydzień wrzucać zdjęcie ekonomicznego kaloryfera z najnowszym termostatem? Większość uzna, że jesteś zjebem, a po drugim takim zdjęciu usuniecie ze znajomych. Popularne staje się to, co wzbudza emocje. Finanse nie wzbudzają emocji, ewentualnie rzeczy i zjawiska z nimi powiązane. Po szóste, brak silnych autorytetów, bo to co modne ma znanych influencerów i celebrytów, którzy dalej nakręcają popularność tego zjawiska. I nie mówię tu o influencerach niszowych, znanych tylko w danej kategorii, a znanych powszechnie. Możesz nie ćwiczyć i całkiem nie dbać o sport, ale i tak znasz Jordana, Lewandowskiego czy Chodakowską. Choć w minimalnym stopniu wiesz, kim jest i co robi ta osoba. To wielkość autorytetów pokazuje prawdziwą popularność. Nie wierzysz? Wymień mi dziesięciu znanych sportowców. Raczej nie będziesz mieć z tym problemu. A teraz wymień dziesięciu propagatorów zarządzania finansami. Ile już znasz? Trzech? Może czterech? I to tylko dlatego, że już się interesujesz finansami. Przeciętny Polak nie zna żadnego. Finanse są nudne, więc i sam influencer ma ostro pod górę. Ile kontentu można tworzyć o tym samym? Jak wiele osób zaczyna kojarzyć autora, gdy szuka rozwiązania problemu? Sami twórcy aspirujący do rangi autorytetu często nie mają na siebie kompletnie żadnego pomysłu i klepią swoje teksty, podcasty czy wideo jedno za drugim. A przez to nigdy nie zbudują silnej marki, a co za tym idzie, nie będą ambasadorami idei, która im przyświeca. Ewentualnie zboczą w tani coaching i narrację strachu, by pokazać, że tylko oni wiedzą, co się stanie. A ty, biedny i głupi człowieku, oglądaj, bój się, no i kup dostęp do zamkniętych webinarów albo konferencji. Brak autorytetów, które sensownie ciągną to do przodu, przyczynia się do spowolnienia i upadku tematów powszechnej świadomości. Wokół ostatnich wydarzeń łatwo budować narrację strachu, która nakręca się jeszcze bardziej, ale w końcu i to się przeje i znudzi. Zamiast szurstwa i straszenia będziemy chcieli szukać konkretów, a nie pozorów. A jeśli chcesz wiedzieć, jak odróżnić realne dbanie o finanse od właśnie pozornego, to zapraszam Cię do poprzedniego materiału. Na dziś to wszystko. Cześć!